Potęga uczuć kreuje ciało każdym słowem i myślą. Dobrze, gdy są radosne, nie głupim żartem czy złością. Wszystko zapisuje się w polu morfologicznym naszych komórek niczym telomery, które przypominają czapeczki na końcówkach chromosomów zawierających powtarzające się sekwencje niekodującego się DNA. A każdy podział komórek skraca telomery i nasze życie w uśpieniu, czekając na komendę, gdy nazbiera się ich zbyt dużo. Niewyrażonych emocją, a ukrytych w ciszy naszych żali w zetknięciu z podobnym stanem wybuchną wulkanem, zalewając ciało gorącą lawą. W postaci choroby, starając się to uwolnić, a my wtedy wpadamy w panikę, biegniemy do lekarza po diagnozę, co jest dolaniem oliwy do ognia, zamiast przypomnieć sobie, rozpoznać, co jest przyczyną. Niekochanie siebie wykrzywia nasz obraz, powoduje umieranie, starzenie się ciała zamiast regeneracji. Bo każda komórka jest cudem, prosi o miłość i docenienie, bo źródło w nas nigdy nie było głupcem i niczyje słowa, tylko nasze myśli i wiara mogą nas uzdrowić i odmłodzić. Miłość od lat czeka z otwartymi wrotami, rozlewając się prawdą, bo nie chce naszego cierpienia.